Witajcie. Dzisiaj pokażę Wam wzór, który wyszukałam dla siebie na taki wiosenny sweterek. Wzór ażurowy. Chciałabym go robić właśnie z tej włóczki tutaj, którą zrobiłam tą próbkę. Wzór w sumie bardzo łatwy. Możecie go dziergać na drutach z żyłką, to znaczy na okrągło albo na dwóch drutach w rzędach, ponieważ w rzędach parzystych robimy w rzędach parzystych robimy same oczka lewe, w okrążeniach parzystych same oczka prawe. Tak wygląda jego prawa strona, tak wygląda lewa strona, a więc nie za bardzo ciekawa, a więc u mnie on by już się nie nadawał na szaliki. Ja nie lubię, jak wystaje taka nie za bardzo ciekawa strona. Oczywiście przygotowałam dla Was znowu szkic do tego wzoru. I tak jak powiedziałam, rzędy parzyste na lewo, okrążenia parzyste na prawo. Liczba oczek jest podzielna przez dwanaście. Robiąc w rzędach, to znaczy na dwóch drutach, macie przed raportem osiem oczek, po raporcie siedem plus dwa, <clears throat> przepraszam, plus dwa oczka brzegowe. Robiąc w okrążeniach, nabieracie tylko liczbę oczek podzielną przez dwanaście. To na przykład potrzebujecie trzy raporty, to nabieracie tylko trzydzieści sześć, trzydzieści sześć oczek i robicie, powtarzacie stale od pierwszego do dwunastego, od pierwszego do dwunastego w okrążeniach. Nie macie tych przed raportem i nie macie tych po raporcie, jak również nie macie oczek brzegowych. Na wysokość mamy dwadzieścia rzędów lub dwadzieścia okrążeń. Dwudzieste pierwsze rozpoczynacie znowu od pierwszego. Na niebiesko znowu zaznaczyłam oczka prawe. Tu mamy dwa oczka razem ze skłonem w prawą stronę. Tu mamy dwa oczka razem ze skłonem w lewą stronę. Na zielono narzuty.
I na fioletowo są trzy oczka razem ze środkowym na wierzchu. Ja z Wami przerobię jeden raport na szerokość, oczywiście plus tych osiem oczek przed, siedem po i jeden raport na wysokość, to znaczy dwadzieścia rzędów. Rozpoczynamy pierwszy rząd, oczko brzegowe i osiem oczek przed raportem, dwa prawe, narzut, dwa prawe, dwa oczka razem ze skłonem w lewą stronę. Wsuwamy prawy drut pod tylnie ścianki kolejnych dwóch oczek na lewym drucie, przeciągamy włóczkę i to oczko, które tu powstało, ma skłon w lewą stronę. Robimy dwa prawe oczka i to były te oczka przed raportem. Rozpoczynamy teraz raport. Jedno oczko prawe, dwa oczka razem ze skłonem w prawą stronę. Tym razem wsuwamy prawy drut pod przednie ścianki tych kolejnych dwóch oczek na lewym drucie. Wyciągamy włóczkę i oczko, które tu powstaje, ma skłon w prawą stronę. Dwa prawe, narzut, jedno prawe, narzut, dwa prawe, dwa razem ze skłonem w lewą stronę, dwa prawe. Po tych dwóch prawych oczkach powtarzacie wasze raporty. Po ostatnim raporcie robicie dla symetrii jedno oczko prawe, dwa razem ze skłonem w prawą stronę, dwa prawe, narzut i jeszcze raz dwa prawe oczka. Na końcu robimy oczko brzegowe, ja robię je na lewo. Odwracamy naszą robótkę i drugi parzysty rząd przerabiamy wszystkie oczka na lewo. Robiąc w okrążeniach, przerabiacie wszystkie oczka w parzystych okrążeniach na prawo. Rząd trzeci, oczko brzegowe. Następnie mamy trzy oczka prawe. Dwa i trzy. Narzut dwa prawe, dwa razem ze skłonem w lewą stronę, jedno prawe. Rozpoczynamy na, nasz raport. Dwa razem ze skłonem w prawą stronę, dwa prawe, narzut, trzy prawe, Narzut, dwa prawe, dwa razem ze skłonem w lewą stronę znowu i jedno prawe. Po ostatnim raporcie dla symetrii dwa oczka prawe razem oczywiście, następnie dwa prawe, narzut i trzy prawe. To był teraz ostatnie oczko brzegowe, to był teraz trzeci rząd, czwarty, przerabiacie wszystkie oczka na lewo. Rząd piąty, oczko brzegowe, robimy teraz przed raportem tych osiem oczek. Oczko brzegowe, następnie mamy cztery oczka prawe. Coś tutaj nie porobiło się tak. Oczko brzegowe, cztery oczka prawe, narzut, dwa prawe i kolejne trzy oczka musimy przerobić razem z tym, żeby środkowe leżało na wierzchu tego, tej, tych trzech oczek. To znaczy podbieram prawym drutem dwa pierwsze oczka, przenoszę je z lewego drutu na prawy, lewym drutem podbieram pierwsze z tych oczek, wyciągam prawy drut, zobaczcie, to środkowe oczko leży tutaj i to podbieram prawym drutem i kładę z przodu. Teraz jak przerobię te trzy oczka razem pod tylnymi ściankami, to to środkowe leży na wierzchu i daje nam tą prostą linię. Powtarzacie wasze raporty. Przepraszam, nie, to były te, to było tych osiem oczek. Rozpoczynamy raport. Tak, teraz dwa oczka prawe. Ja się zagalopowałam. Narzut, pięć prawych i piąte. Narzut, dwa prawe. I jeszcze raz robimy trzy oczka razem. A więc znowu dwa podbieramy. Tu to pierwsze przenosimy środkowe na początek z przodu i przerabiamy razem. Teraz powtarzacie wasze raporty i po ostatnim raporcie dla symetrii dwa oczka prawe, narzut i cztery oczka prawe.
Ostatnie oczko to jest oczko brzegowe. To był teraz piąty rząd, szósty przerabiacie wszystkie oczka na lewo. Rozpoczynamy siódmy rząd, oczko brzegowe jedno prawe, dwa razem ze skłonem w lewą stronę, dwa prawe, narzut, trzy prawe. Rozpoczynamy nasz raport pierwszy, dwa prawe, narzut, dwa prawe i znowu trzy oczka razem, dwa prawe, narzut, trzy prawe. Powtarzacie wasze raporty. Po ostatnim raporcie dla symetrii robicie dwa oczka na prawo, jeden narzut, dwa prawe, dwa razem ze skłonem w prawą stronę i jedno prawe. Na końcu mamy tylko oczko brzegowe jeszcze. Kolejny rząd, wszystkie oczka na lewo. Dziewiąty rząd, po brzegowym robimy dwa oczka prawe, następnie dwa oczka razem ze skłonem w prawą stronę, dwa prawe, jeden narzut i jeszcze raz dwa prawe oczka. Rozpoczynamy raport, jedno prawe, <clears throat> narzut i dwa prawe, dwa razem ze skłonem w lewą stronę, prawe, dwa razem ze skłonem w prawą stronę, dwa prawe, narzut, dwa prawe. Po ostatnim raporcie dla symetrii jedno oczko prawe, narzut, dwa prawe, dwa razem ze skłonem w lewą stronę i dwa prawe. Na końcu oczko brzegowe na lewo. To był teraz dziewiąty rząd, dziesiąty przerabiamy wszystkie oczka na lewo. Jedenasty rząd, po brzegowym trzy oczka prawe. Dwa razem ze skłonem w prawą stronę, dwa prawe, narzut i prawe. Rozpoczynamy raport, narzut, dwa oczka prawe, Kolejne dwa oczka przerabiamy razem ze skłonem w lewą stronę pod tylnymi ściankami. Trzy oczka przerabiamy na prawo. Dwa oczka razem pod przednimi ściankami. Dwa prawe, narzut i jedno prawe. Dla symetrii robimy siedem oczek teraz. Narzut, dwa prawe, dwa razem ze skłonem w lewą stronę, trzy prawe i na końcu oczko brzegowe. Rząd trzynasty, oczko brzegowe i przed raportem dla symetrii dwa prawe, <clears throat> dwa razem ze skłonem w prawą stronę, dwa prawe, narzut i dwa prawe. Rozpoczynamy raport. Jedno oczko prawe, narzut, dwa prawe, dwa razem pod tylnymi ściankami, jedno prawe, dwa razem pod przednimi ściankami, dwa prawe, narzut i dwa prawe. U mnie są oczka dla symetrii. Przerabiam jedno prawe, jeden narzut, dwa prawe, dwa razem pod tylnymi ściankami, dwa prawe i oczko brzegowe. Przerobiliśmy teraz trzynasty rząd, czternasty znowu wszystkie oczka przerabiamy na lewo. Rząd piętnasty, brzegowe i jedno prawe, dwa razem ze skłonem w prawą stronę, dwa prawe i narzut, trzy prawe. Rozpoczynamy raport, dwa prawe, narzut, dwa prawe, trzy oczka razem, dwa prawe, narzut i trzy prawe. Po raporcie robicie dwa oczka prawe, narzut, dwa prawe, Dwa razem ze skłonem w lewą stronę, a więc pod tylnymi ściankami, jedno prawe i oczko brzegowe. Odwracacie waszą robótkę i kolejny szesnasty rząd. Znowu przerabiamy wszystkie oczka na lewo. Siedemnasty rząd, oczko brzegowe. Następnie mamy cztery oczka, które przerabiamy na prawo. Robimy jeden narzut, dwa oczka prawe i kolejne trzy oczka przerabiamy razem. Rozpoczynamy raport, dwa prawe, narzut, pięć prawych, czwarte i piąte, narzut, dwa prawe, trzy razem. Po tych trzech razem oczkach powtarzacie wasze raporty. Po ostatnim raporcie robicie dla symetrii dwa oczka na prawo, narzut i cztery oczka prawe. Na końcu jest oczko brzegowe. To był teraz siedemnasty rząd. Jesteśmy teraz w przedostatnim dziewiętnastym rzędzie. Rozpoczynamy oczkami przed raportem. Oczko brzegowe zdejmujemy. Trzy oczka przerabiamy na prawo. Robimy jeden narzut, dwa oczka prawe, dwa razem ze skłonem w lewą stronę, jedno prawe. Rozpoczynamy raport, dwa razem ze skłonem w prawą stronę, dwa prawe, narzut, trzy prawe, narzut, dwa prawe, dwa razem w lewą stronę, skłon mają i jedno prawe. Po ostatnim waszym raporcie robicie dla symetrii dwa oczka razem ze skłonem w prawą stronę, dwa prawe, narzut i trzy oczka prawe i u mnie jest już oczko brzegowe na lewo. Odwracacie waszą robótkę i robicie ostatni, dwudziesty rząd, wszystkie oczka na lewo.
I tak zakończyliśmy nasz wzór. Po przerobieniu tego dwudziestego rzędu rozpoczynacie znowu od początku, od pierwszego rzędu, znowu do dwudziestego. Serdecznie Wam dziękuję za odwiedzenie mojego kanału. Życzę Wam bardzo miłego dnia. Do usłyszenia. Cześć.